Którzy uczą się ze mną do matury, są przeze mnie trenowani, że jak tylko zobaczą w zadaniu obliczeniowym słowo próbka, mieszanina albo stop, to w odpowiedni sposób muszą to zadanie przeanalizować, zanim zaczną je rozpisywać, ponieważ te zadania można rozpisywać aż na trzy różne sposoby, mimo że na pierwszy rzut oka wydają się bardzo podobne do siebie. A zatem zawsze z moimi kursantami analizujemy właśnie takie drzewko decyzyjne. I jest wiele tematów, do których takie drzewka decyzyjne wymyśliłam i skonstruowałam. Dzięki temu nie trzeba się uczyć niczego na pamięć, tak? Tak jak na przykład prawdopodobnie w szkole nauczyłeś się na pamięć wzoru elektronowego wody czy amoniaku, ale jeżeli ktoś kazałby ci narysować na przykład wzór kwasu sulfonowego czy tiosiarczanu sodu, to możesz mieć już z tym problem, bo to nie jest substancja przerabiana standardowo lekcjami, ale w oparciu o te same metody postępowania jesteś jak najbardziej w stanie to zrobić. I CKE sprawdza obecnie no właśnie te nietypowe podejście do jakiegoś przykładu. Przejdźmy teraz do omówienia każdego zadania krok po kroku, jak je rozwiązać. Każdego z tych trzech zadań, które tu wymyśliłam, pokażę Ci, jak z moim drzewkiem decyzyjnym, czyli jak w oparciu o moje podejście do chemii i moje instrukcje, jakie daję moim maturzystom, jak rozwikłać, rozpracować każde z tych zadań i zgodnie z tym drzewkiem rozwiązać, żeby po prostu od samego początku do końca wyszły prawidłowo. A zatem teraz przełączamy się na tablicę, gdzie pokażę Ci, jak to rozpisywać. Przełączyliśmy się teraz na tablicę, na której łatwiej będzie mi pokazywać, jak rozwiązywać za pomocą mojego schematu postępowania, za pomocą mojego drzewka decyzyjnego obliczenia związane z próbkami, mieszaninami i stopami. Ja moich uczniów zawsze uczę od tego, że jeżeli widzą w zadaniu obliczeniowym sformułowanie próbka, mieszanina albo stop, to zanim zaczną wypisywać jakiekolwiek dane do zadania, najpierw muszą przejść przez drzewko decyzyjne, żeby wiedzieć, jaką metodą to zrobić. I jeżeli okaże się, że wszystkie składniki próbki, stopu czy mieszaniny będą ulegały reakcjom, czyli wszystkie składniki będą reagować, będziemy iść inną drogą decyzyjną, niż gdyby okazało się, że w naszym zadaniu jest choćby jeden składnik, który nie będzie reagował, bo na przykład będzie słabszy od wodoru i nie będzie ulegał reakcji. Na tą ewentualność mamy zupełnie inne postępowanie. Więc zacznijmy sobie od tego zielonego przypadku. Jeżeli okaże się, że w naszym zadaniu obliczeniowym z próbką, mieszaniną albo stopem jeden ze składników nie będzie ulegał reakcji, wtedy takie zadanie musimy zacząć od rozpisania proporcji chemicznej, ale patrząc na ten element, ten składnik próbki, który rzeczywiście przereagował, a dopiero po obliczeniu proporcji względem tego elementu, który reaguje, będziemy mogli liczyć cokolwiek odnośnie elementu, o który najczęściej będą Cię pytać w zadaniu, czyli elementu tego składnika, który nie wziął udziału w reakcji. Więc już tutaj mamy dwie kategorie zadań już na wstępie, mamy zupełnie inne patrzenie. Przejdźmy teraz do naszego żółtego przykładu. Jeśli się okaże, że w takiej mieszaninie wszystkie elementy, wszystkie składniki tej mieszaniny ulegają jakiejś reakcji, albo jest o nich mowa, albo te reakcje podają, to wtedy przechodzimy do kroku drugiego, dalej jeszcze nie rozpisujemy zadania i zastanawiamy się, czy opowiedzieli nam wprost, jak jest skonstruowana ta próbka, to znaczy, jaka porcja jednego składnika przypada na jaką porcję drugiego składnika, czyli jaki jest stosunek jednego składnika do drugiego składnika, bo może być tak, że w jakiejś próbce masz 90% jednego elementu i tylko 10% drugiego elementu, albo jest po 60 i 40%, więc zależnie od tego, jak jest skonstruowana ta próbka, albo ci o tym powiedzą w zadaniu i wtedy, jeżeli o tym powiedzą, to już wiemy, że zadanie musimy zrobić zwykłą proporcją chemiczną, ponieważ powiedzieli nam wszystko o tej próbce, możemy zrobić metodę chmurki i klamerki, którą Ci zaraz pokażę, i rozwiązać sobie takie zadanie zwykłą, najzwyklejszą proporcją opartą o to, jak wygląda zachodząca reakcja. Natomiast jeżeli okaże się, że w zadaniu owszem jest mowa o jakiejś próbce, ale nie powiedzieli nam, ile jest jednego składnika względem drugiego składnika, czyli nie omówili nam budowy tej próbki, to wtedy tu wchodzimy w układ równań. I żeby zrobić układ równań, to co zalecam zrobić, żeby zadanie było matematycznie łatwiejsze do ogarnięcia, to przeliczyć wszystko, co się da, albo na gramy, albo na mole, żeby nie robić układu równań z decymetrami sześciennymi albo z liczbą Avogadra, dlatego że ono matematycznie będzie dużo, dużo trudniejsze do zrobienia. I teraz jest ogromnie ważny punkt. Nie wolno Ci przepisać do rozwiązania reakcji tak, jak one wyglądają w informacji wstępnej, bo my nie wiemy, ile porcji jednej reakcji przereaguje z iloma porcjami drugiej reakcji. Dlatego każdą z tych reakcji musimy zapisać jakby bez współczynników i uzupełnić je jedną reakcję współczynnikiem x, czyli x jako porcja jednego składnika, i drugą reakcję uzupełnić y jako y jako porcja drugiego elementu. Więc tak jak widzisz, jak zrobimy sobie te dwa elementy analizy zadania, to tak naprawdę mamy już gotowy produkt, gotowe rozwiązanie do zadania i dopiero na tym etapie, gdy dojdziesz do najniższego poziomu tego drzewka decyzyjnego, jesteś w stanie dobrze rozwiązać to zadanie. Dlatego teraz przejdźmy do praktyki. Przyjrzyjmy się pierwszemu zadaniu i krok po kroku przeanalizujmy, o czym oni do nas mówią. Krok pierwszy. Czy wszystkie składniki próbki biorą udział w reakcji, czy jest jakiś składnik, który nie reaguje? Jako że mamy tutaj próbkę skonstruowaną z tych dwóch soli i są zapisane reakcje dla obu nich, w tym momencie wiemy, że jesteśmy na żółtej części tego drzewka decyzyjnego, bo podali nam obydwa składniki, obydwa składniki ulegają jakiejś reakcji. Czyli jesteśmy po prawej stronie drzewka. No i teraz krok drugi. Zastanawiamy się, czy powiedzieli nam, jak jest skonstruowana próbka, ile porcji CaCO3 przypada na ile porcji CaHCO3 dwa razy wzięte, czy być może nie. I taką informację mamy tutaj podaną, co oznacza, że jesteśmy na niebieskiej części tego drzewka decyzyjnego. Dopiero teraz, kiedy wiemy, że mamy rozpisać normalną proporcję, sumując sobie obie te reakcje, <clears throat> możemy przystąpić do działania. No to rozpiszmy sobie to zadanie. Pierwszy krok, który musisz zrobić w swoich rozwiązaniach, to przepisać obie reakcje. To jest najbezpieczniejszy sposób, żeby pokazać Twoje rozwiązanie na tyle łopatologicznie, jak dla laika, tak jak chce tego CKE. Przepisuję również drugą reakcję.
Ok, i teraz przechodzimy do wypisania danych. Dopiero teraz, kiedy już wiemy, jak to zrobimy. Po kolei, co oni do nas powiedzieli? Powiedzieli do nas, że masa zadaniowej próbki wynosiła jakieś M. Nasza próbka to będzie teraz chmurka. Na tym polega metoda chmurki, że oni chcą, żebyśmy zliczyli masę całej tej chmurki jako całość. Powiedzieli nam również, że w wyniku zachodzących reakcji zebrali tyle CO2, czyli wszystkie CO2, które tutaj są w chmurce łącznie, w zadaniu wyniosły im 5,6 decymetra sześciennego. To, co mamy teraz zrobić, skoro my wiemy, że mamy zrobić zwykłą proporcję, sumując sobie reakcje, to po prostu jeżeli oni nam w zadaniu mówią o masie próbki, masa jest zazwyczaj w takich zadaniach w gramach, to my im również teraz powiedzmy o tym, jak jest skonstruowana ta próbka, ale tak naturalnie, jak lubi mieć to reakcja. Czyli musimy tutaj dodać do siebie masę CaCO3, czyli 100 gramów, i masę wodorowęglanu wapnia, która wynosi 162 gramy. A zatem w całości nasza próbka waży 262 gramy. To oznacza, że musimy jeszcze zapisać nad wszystkimi CO2, również w tych samych jednostkach, tak jak oni do nas mówią w zadaniu, czyli w decymetrach sześciennych, ile decymetrów sześciennych, czyli ile porcji CO2 lubi wyprodukować ta reakcja, tak jak normalnie, naturalnie ona zachodzi. A zatem tu mamy jedną porcję CO2, tu mamy dwie porcje CO2, co oznacza, że mamy razem trzy porcje i trzy porcje w warunkach normalnych zajmują zawsze 22,4 decymetry sześcienne objętości, więc to, co musimy teraz zrobić, to wklepać w kalkulator to działanie 3 razy 22,4 i wychodzi nam z tego 67,2 decymetry sześcienne. To oznacza, że to są nasze dane, z których robimy teraz proporcję chemiczną, czyli spisujemy sobie górną linijkę, tak jak lubi reakcja, czyli z 262 gramów próbki, tych obu składników razem wziętych, lubi sobie wytworzyć 67,2 decymetry sześcienne całego w sumie CO2. Natomiast co oni zrobili w zadaniu? Oni pytają, ile tych próbki muszą wrzucić, użyć do tego zadania, ile użyli, skoro wyszło im 5,6 decymetrów sześciennych CO2. I teraz, żeby obliczyć masę, to o czym mówiłam, jeżeli chodzi o zadanie obliczeniowe, najbezpieczniej jest pokazać krok po kroku, jak rozpisujemy nawet tak prostą proporcję. Pokazujemy, co mnożymy razy co, podzielić na co. W obliczeniach nie musisz stosować jednostki, ważne, żeby jednostka była poprawnie wpisana przy wyniku końcowym. Czyli wklepujemy w kalkulator i wychodzi nam wynik 21,8 gramów. Żeby zakończyć zadanie obliczeniowe, albo wynik podkreślasz, albo piszesz odpowiedź słowną zdaniową. Więc pierwsze zadanie za nami, przejdźmy teraz do drugiego zadania. Drugi typ zadania. Znowu będziemy widzieć słowo stop, mieszanka lub próbka. Przechodzimy do drzewka decyzyjnego. No to punkt pierwszy. Czy wszystkie składniki ulegają reakcjom, czy jest coś, co nie reaguje? Sprawdźmy to, ponieważ tu nie mamy napisanych reakcji. Powiedzieli nam, że w tym zadaniu mamy miedź i mamy cynk. Podziałano kwasem chlorowodorowym, czyli dodali HCl-a No i teraz zastanówmy się, która z tych reakcji przebiegnie, bo to jest jedno z tych zadań, gdzie ty musisz wiedzieć samodzielnie, która z tych reakcji przebiegnie. I teraz jeżeli chodzi o szereg aktywności metali, to okazuje się, że miedź jest mniej aktywna chemicznie niż wodór, a to oznacza, że ona jest za słaba, żeby wyrzucić go z tego miejsca, więc stąd wiem, że miedź w tej reakcji nie przereaguje. Czyli zobacz, że skoro miedź nie przereaguje, to my w tym momencie jesteśmy na drzewku decyzyjnym po jego prawej stronie. Jest kilka składników, dwa miedź i cynk, ale jeden z nich nie ulega reakcji. Czyli w ten sposób już wiem, jak mam dalej rozpisywać zadanie. Mam napisać reakcję, która zachodzi, pamiętając o tym, że muszę dobrać współczynniki stechiometryczne i dopisać jeszcze element, który jest miedzią, bo ona też tutaj jest tylko taka, jaka była na początku, taka jest jednocześnie i na końcu. I teraz muszę zrobić proporcję opartą o ten element, o ten składnik próbki, który reaguje. A zatem będę robiła proporcję cynk względem tego elementu, o którym mi powiedzieli w zadaniu. Powiedzieli, że zebrali wodoru, czyli ja pod wodorem zapiszę ilość, którą oni w zadaniu uzyskali, więc od razu uzupełniam sobie nad wodorem, również w decymetrach sześciennych, jedną porcję, czyli 22,4 decymetry sześcienne wodoru. Natomiast jeżeli chodzi o cynk, to również muszę napisać, jako że potrzebuję go mieć w gramach, bo oni mnie pytają bo oni mówią do mnie o całej masie próbki, czyli i miedź, i cynk ważą razem 2 gramy, więc ja potrzebuję najpierw wiedzieć, jaka jest masa zadaniowo użytego cynku, z którego powstało 0,56 decymetra sześcienne wodoru, więc muszę również z układu okresowego odczytać, jak reakcja, która tu biegnie, lubi zużyć cynku. Masę cynku odczytuję z układu okresowego. 65,4 gramy. I zwróć uwagę, że już nam się utworzyła proporcja, którą teraz spisujemy w dwóch osobnych linijkach, bo zobacz, że to, co mamy teraz, to jest takie jakby wypisanie danych i uporządkowanie ich, a teraz przechodzimy do pokazania wzoru, z którego będziemy dalej robić obliczenia. Czyli znowu spisuję to, co jest nad reakcją. Reakcja lubi 65,4 gram cynku wytworzyć sobie 22,4 decymetry sześcienne wodoru. Więc ile oni gramów tego cynku zużyli w zadaniu, skoro powstało im 0,56 decymetra sześciennego wodoru. Znowu, żeby wyliczyć masę, pokazujemy całe działanie, które robimy. Co razy co podzielić na co. Wklepujemy w kalkulator i wynik zapisujemy do trzech liczb znaczących, czyli to będzie 1,64 grama. To jeszcze nie jest nasz wynik końcowy. My na razie wiemy, że w naszej próbce, która jest skonstruowana, jakiś kawałek z cynku i jakiś kawałek z miedzi, my na razie wiemy, że ten zielony element, czyli cynk, waży 1,64 gramy. Więc jesteśmy w stanie teraz przeliczyć sobie masę miedzi. Zapiszmy sobie, że masa miedzi plus masa cynku Tutaj pamiętaj o tym, żeby właśnie symbol był dokładnie taki sam, jak tworzysz w rozwiązaniu. Ja już tu zapomniałam, dostałabym na maturze 0 punktów, czyli masa cynku mają dać razem 2 gramy. I podstawmy teraz, co mamy. Masy cynku nie mamy, ale masy miedzi nie mamy, ale cynk wyliczyliśmy, że to jest 1,64 gramy, ma się równać 2 gramy. A zatem masa cynku, robimy odejmowanie i wyjdzie nam 0,36 grama. I teraz, kiedy już wiemy, który kawałek próbki ile waży, możemy dopiero teraz przejść do obliczenia składu procentowego tego stopu. Składu procentowego to znaczy, my musimy wyliczyć, jakim procentem całości jest ten kawałek niebieski miedź, a jakim procentem jest cynk. Który z tych pierwiastków jaką stanowi zawartość procentową w całej próbce. I teraz, żeby to zrobić, to musimy sobie zrobić założenie, że dwugramowa próbka to jest nasze całe 100%, czyli jeżeli całość waży 2 gramy, to jakim procentem tej próbki jest cynk, skoro cynk waży tu 1,84 grama? Czyli zobacz, że tworzy nam się już dosyć dużo obliczeń, ale dobrze zaczęliśmy, więc i dobrze skończymy. Procent Zn równa się, znowu pokazujemy bez jednostek, co razy co podzielić na co. Wklepujemy to w kalkulator. Wychodzi wynik 90 i wychodzi nam wynik 92%. Więc jak teraz możemy sobie wyliczyć procent Cu? Możemy odjąć sobie 100% minus procent miedzi, cynku, <laughs> minus procent cynku, czyli 100% minus 92% równa się 8%. Pamiętaj, żeby wynik końcowy, wszystkie wyniki końcowe podkreślić albo napisać odpowiedź słowną zdaniową. I przyjrzyjmy się jeszcze trzeciemu typowi zadań opartego o próbki mieszaniny stopy i moje drzewko decyzyjne. Drzewko jest cały czas takie samo. Znowu widzimy zadanie ze słowem próbka, to już wiemy, że musimy przejść przez drzewko decyzyjne. Więc punkt pierwszy. Czy jest kilka składników i każdy z tych składników ulega reakcji, czy jest jakiś element, który reakcji nie ulega? Oni do nas powiedzieli, że jest to stop glinu z magnezem i zwróć uwagę, że pokazują, że obydwa te elementy reagują, a zatem jesteśmy po prawej stronie naszego drzewka decyzyjnego. No to teraz pytanie drugie. Czy powiedzieli nam, w jakich porcjach są one ze sobą w tej zadaniowej próbce, nie tak jak naturalnie lubią reagować, tylko czy w tej badanej zadaniowej próbce oni do nas powiedzieli, ile porcji jednej jest przypada na ile porcji drugiej, czy być może nie. I zwróć uwagę, że my tutaj takiej informacji nie mamy, co oznacza, że nie podali informacji o budowie próbki. A co to oznacza? Będziemy wchodzić w układ równań. Tak rozpoznajemy zadanie, które musimy przerobić układem równań. A zatem krok pierwszy to będzie zapisanie reakcji, które zachodzą, ale na zasadzie x i y. A zatem zróbmy to. Przepisuję pierwszą reakcję, ale zobacz, bez współczynników. I to jest bardzo ważne, bo inaczej nie zrobimy dobrego układu równań, chyba że jesteś już bardzo biegły i biegła w zadaniach obliczeniowych, to wtedy spoko wpadniesz na rozwiązanie, nie? Ale na spokojnie, krok po kroku przyjrzyjmy się temu drzewku decyzyjnemu. Przepisuję sobie drugą reakcję, również bez współczynników.
I teraz, zgodnie z tym, co mamy powiedziane, pierwszą reakcję uzupełniam współczynnikiem x, czyli x porcji glinu i teraz uzupełniam współczynniki jako x. X glinu przed strzałką to x glinu za strzałką. Teraz chlorów mam 3 porcje razy x, czyli 3x, uzupełniam je przed strzałką. Natomiast wodorów mam 3x przed, za strzałką mam 2, to 2 razy ile da mi 3x? To po prostu będą 3 drugie x. Jeżeli chodzi o drugą reakcję, drugą uzupełniam y. Y magnezu to y magnezu za strzałką. Chlorów mam teraz 2y, to 2y przed strzałką. Wodorów mam 2y, za strzałką mam 2, więc muszę mieć jeszcze y. W kroku drugim przeliczamy, co się da na gramy lub mole i dopiero później robimy układ równań, czyli tutaj wypiszemy sobie dane, które mamy w zadaniu. Próbkę stopu glinu z magnezem, czyli to będzie nasza chmurka. W zadaniu waży ona 10 gramów. I wydzielone podczas tych reakcji wodór zajął taką objętość, czyli wszystkie wodory, które tutaj mamy, razem wzięte w zadaniu mają 11,85 decymetra sześciennego. I zgodnie z krokiem kolejnym mamy przeliczyć, co się da na gramy lub na mole, jako że lewą chmurkę ważącą 10 gram my już mamy w gramach, to skupmy się teraz na prawej chmurce, żeby decymetr sześcienny przeliczyć na mole. Jak to zrobimy? Mamy wodór, czyli liczę sobie, że 1 mol wodoru w warunkach normalnych zajmuje 22,4 decymetry sześcienne, więc ile tu będziemy mieć moli wodorów, skoro w zadaniu wyszło im 11,85 decymetra sześciennego. I liczymy sobie symbol taki, jak ja sobie wymyśliłam w rozwiązaniu. Pokazujemy co razy co, podzielić na co i lecimy wynik końcowy z poprawną jednostką. I wychodzi nam 0,53 mola. Do trzech liczb znaczących to będzie 0,53 i 0 jeszcze. Jeżeli nie wiesz, na czym polega zaokrąglanie liczb do trzeciej liczby znaczącej, tak jak chcę tego teraz CKE, to wszystkiego dowiesz się w moim kursie maturalnym. A zatem przeliczyłam to na mole, więc teraz pod moją chmurką z wodorami zapiszmy sobie, że to jest 0,530 moli. Żeby zrobić układ równań, muszę sobie teraz każdą linijkę układu równań zapisać z osobnej chmurki. Czyli pierwsza linijka układu równań będzie rozpisaną chmurką po lewej stronie, a druga linijka układu równań to będzie rozpisana chmurka po prawej stronie. I teraz okazuje się, że w te 10 gramów wchodzi mi ileś porcji glinu i Y porcji magnezu. Jako że jesteśmy na gramach, to teraz za symbole pierwiastków musimy podstawić ich masę z układu okresowego. Glin 27 gramów, a magnez 24,3 gramy. To oznacza, że nasza pierwsza linijka proporcji będzie teraz zmieniona. Mamy 27 gramów glinu, ale razy x porcji tego glinu, ileś porcji glinu, dodać 24,3 grama magnezu razy ileś y porcji tego magnezu. I w warunkach zadaniowych te wszystkie obie porcje mają wynosić 10 gramów. Druga linijka proporcji będzie znacznie łatwiejsza do zrobienia, bo drugą linijkę proporcji zrobimy w oparciu o prawą chmurkę, która już jest w molach. Więc tutaj nie będziemy już podstawiać za symbole wodoru 1 grama, tylko patrzymy sobie na współczynniki stechiometryczne, bo współczynnik to już jest mol. Czyli mamy 3 drugie x wodoru dodać 1y wodoru i one wszystkie mają mieć razem 0,530 moli. Tu do układu równań oczywiście nie dajemy jednostki. I teraz rozpisujemy ten układ równań. Lecimy dalej matematyką, czyli rozpisujemy sobie z drugiej linijki, że y równa się 0,530 minus 3 drugie to 1,5, to niech będzie 1,5 x. I teraz to wyrażenie y, to moje wyrażenie, wstawiam teraz za symbol y do pierwszej linijki. No to lecimy. 27x dodać 24,3 razy 0,530 minus 1,5x, to ma być razem 10. I oczywiście, żeby zrobić układ równań, no to jeszcze tą drugą linijkę trzeba po prostu przepisywać. I teraz ja to zadanie już policzyłam, bo tutaj trzeba by było teraz matematycznie przebudować sobie to obliczenie, przejść przez obliczenia matematyczne, natomiast ja to już wyliczyłam i wyszło mi, że x wynosi 0,3 mola. Jako że są to mole glinu, to teraz musimy te mole glinu przeliczyć na gramy glinu, żeby wiedzieć, jaki będzie skład procentowy glinu, czyli procent glinu w badanej naszej próbce i procent magnezu w badanej naszej próbce. Więc zamieniam to na gramy. Żeby móc zamienić to na masę, muszę najpierw napisać, że masa glinu w układzie okresowym wynosi 27 gramów. W sumie to już miałam, to nie muszę tego jeszcze raz przepisywać. I tworzymy teraz proporcję, że 1 mol glinu z układu okresowego wynosi 27 gramów, a w zadaniu mamy powiedziane, że użyli 0,3 mola glinu, więc ile to wynosi masa zadaniowego glinu? Liczymy sobie masę zadaniowego glinu, pokazując, co mnożymy razy co i dzielimy przez co. I wynik wychodzi 8,1 grama. I teraz, skoro my wiemy, że cała próbka ważyła 10 gramów, nie? Czyli Al i Mg ważyło razem 10 gramów, a my teraz obliczyliśmy, że kawałek tyczący się glinu ważył 8,1 gramów, to jesteśmy w stanie wyliczyć, ile gramów waży w tym momencie niebieski kawałek naszej próbki, czyli magnez. Jak to wyliczymy?
Zrobimy sobie odejmowanie, czyli masa magnezu równa się masa, <laughs> równa się 100, jeszcze raz 10 gramów minus 8,1 grama, czyli masa magnezu w tej próbce wynosi 1,1 grama. I dopiero teraz możemy przejść do przeliczenia zawartości procentowej, czyli wyliczmy sobie, jakim procentem z 10 gram jest 8,1%, a jakim procentem będzie magnez. I tutaj, mimo że być może już widzisz na oko, jak to będzie wyglądało, to ja i tak mimo wszystko proponuję Ci to przeliczenie zrobić. To znaczy, pokażmy sobie, że 100% to jest 10 gramów, więc jakim procentem będzie glin, jaką on ma tutaj zawartość procentową, jeżeli waży 8,1 grama. Liczę procent glinu, znowu pokazując co razy co podzielić na co i pokazuję wynik końcowy z jednostką 81%. Jak sobie wyliczyć zawartość magnezu? Najprościej zrobić, że to jest 100% minus procent glinu, czyli 100 minus 81 równa się 19%. I tutaj, żeby zakończyć zadanie obliczeniowe, musisz odpowiedź albo podkreślić wynik koniecznie z dobrą jednostką, albo napisać odpowiedź słowną zdaniową. Więc w taki sposób, tak jak widzisz, ja nauczam moich maturzystów, pokazuję im, jak rozpracować sobie zadania, które sprawiają im trudność, wymyślam tego typu instrukcje postępowania, dzięki czemu nie ma u moich maturzystów takiego strachu, że patrzą na zadanie obliczeniowe i nie wiedzą, co mają zrobić, tak? Bo wszystkie zadania wyglądają podobnie do siebie i te obliczenia były jakieś dziwne, bo na lekcji w szkole no, nauczyciel pokazywał to jakoś tak dziwnie. Dobra, kończymy ten temat i przechodzę teraz do dalszej prezentacji. Dajcie mi chwilę, żebym się przełączyła. Jak widzisz, moje podejście do chemii i stworzone zestawy materiałów przeprowadzą każdego maturzystę do poziomu trudności wymaganego na maturze. I teraz nieważne, czy dzisiaj chemię umiesz i rozumiesz, czy może dopiero startujesz z przygotowaniami do niej. W moim kursie albo się nauczysz od podstaw materiału i będziesz z tej wiedzy korzystać tak, jak chce tego CKE, albo jeszcze głębiej poukładasz w swojej głowie omawiany materiał w taki sposób, że w końcu stworzy spójną całość. Odpowiednie przygotowanie do egzaminów znacząco zwiększy szanse na uzyskanie doskonałego wyniku. A dobre wyniki na maturze to nie tylko punkty na papierze, bo dobrze wiesz, że one otwierają drzwi do wymarzonych studiów i do takiego rozwoju zawodowego, do takiej ścieżki zawodowej, którą na ten moment chcesz podążać. Warto zdawać sobie sprawę, że inwestycja w edukację to nie tylko wydatek, ale przede wszystkim inwestycja w Twoją przyszłość. Mój kurs stanowi klucz do odblokowania Twojego potencjału i zdobycia solidnych umiejętności, które przydadzą się nie tylko podczas egzaminów, ale podczas Twojego codziennego życia również.
Moim zdaniem ludzie dzielą się na dwie kategorie: przegrywów i osoby odnoszące sukces. Ci pierwsi widzą problemy i przeszkody. Natomiast ci drudzy radzą sobie z wyzwaniami i ostatecznie osiągają swoje ambitne cele. Mój kurs może u Ciebie wiele zmienić. Każda godzina poświęcona na pracę z moimi materiałami jest krokiem w stronę realizacji Twoich marzeń i osiągnięcia Twojego spokojnego życia na studiach. Wiem, że angażowanie uwagi we właściwe działania, zamiast działać intuicyjnie i na oślep, przynosi efekty odczuwalne już po pierwszym zderzeniu z moim podejściem do chemii. Już nie musi Ci być tak ciężko, jak jest teraz. Możesz w końcu zrzucić z siebie ten ciężar mnóstwa rzeczy do zrobienia i zrobić to, co rzeczywiście ma decydujący wpływ na jakość Twojego życia. Dlatego przygotowałam kompletny kurs pewniaków maturalnych. W oparciu o materiały, które standardowo opracowuję z moimi maturzystami i które okazały się tak skuteczne. Nie da się ocenić, jak dużą wartość przekazuję tym kursem. Najpierw opowiem Ci, dla kogo jest mój kurs. Mój kurs jest dla ludzi, którzy faktycznie chcą sprostać wymaganiom maturalnym i po wyjściu z matury mieć poczucie, że nie było zadania, które by ich zaskoczyło. Moja oferta jest też dla tych osób, które potrafią skumulować swoje siły tak, aby wypracować to samo, co inni uczniowie wypracowują cały rok szkolny tradycyjnym kursem maturalnym. Mój kurs jest również dla tych z Was, którzy są gotowi sięgnąć po nowe metody działania, skoro chcą nowych rezultatów. I mój kurs jest również dla osób, które miały albo nawet nadal mają korepetycje czy wykupiony kurs maturalny, ale czują, że nie idą do przodu tak, jakby tego chciały i nie czują się jeszcze na tyle pewnie. Zastanów się teraz, czy jesteś jedną z tych osób? Bo teraz krótko opowiem Ci, dla kogo mój kurs nie jest. Mój kurs nie jest dla osób, które są marzycielami i głęboko wierzą w to, że szkoła wystarczy. Mój kurs nie jest dla osób, które szukają szybkich metod, bez własnego zaangażowania i własnej pracy. I jeżeli nie masz 20 minut dziennie na solidną pracę nad chemią, to rzeczywiście ten kurs nie jest dla Ciebie, bo on wymaga przynajmniej 20 minut dziennie, żeby rzeczywiście w 10 godzin przerobić sobie pewniaki maturalne do takiego poziomu, który jest rzeczywiście obecną maturą wymagany.